Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kilka chwil przed startem rajdu Barbórka i z wiadomością dnia. Otóż okazuje się, że Kajetan Kajetanowicz wspólnie z Maćkiem Szczepaniakiem zdecydowali się w tym rajdzie wystartować. Mamy nadzieję, że z pozytywnym skutkiem. Jeszcze kilka dni temu, jeszcze kilka chwil temu ta wiadomość nie była taka oczywista, ponieważ Kajetan Kajetanowicz no niestety nabawił się kontuzji podczas wypadku, poważnego wypadku kończącego rywalizację w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Świata, czyli w rajdzie Japonii, i stał pod znakiem zapytania start Kajetana Kajetanowicza i Maćka Szczepaniaka w tymże rajdzie. W rajdzie, którego są rekordzistami, w rajdzie, którego Kajetan Kajetanowicz jest absolutnym dominatorem. Kajetan Kajetanowicz pomimo złamania żebra, pomimo, myślę, ogromnego bólu i wielu trudności, które stwarza tego typu kontuzja, zdecydował się na start w tym rajdzie, co powoduje, że to będzie bardzo ciekawy rajd, że rywalizacja, no myślę szczególnie z Miką Marczykiem i Szymonem Gospodarczykiem będzie stała na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. Być może do tej walki, do tej rywalizacji włączy się także ktoś inny, ale myślę, że to gwarantuje nam duże emocje, które rozpoczną się już w piątkowy wieczór, w piątkowe późne popołudnie i będą trwały przez całą sobotę aż do kryterium Karowa, na który wszyscy, ale to wszyscy czekamy. Cieszymy się z tej decyzji Kajetana. Kajetan pokazuje za każdym razem, że walczy, że chce walczyć pomimo wielu trudności. Mamy nadzieję, że ten rajd będzie przebiegał dla niego bez większego bólu, ale na pewno z bólem będzie przebiegał każdy, kto miał jakąkolwiek kontuzję żeber, nie mówiąc już o złamaniu. Myślę, że no, wie, z czym się to, z czym się to wiąże. Także Kajetan, trzymamy kciuki. Mamy nadzieję, że to będzie ciekawy rajd. Trzymamy kciuki za wszystkimi zawodnikami, którzy zdecydowali się wystartować w rajdzie Barbórka. Oglądamy wszelkiego rodzaju transmisje, a ja Was zapraszam do tego, abyście zobaczyli, jak Kajetan Kajetanowicz z Maćkiem Szczepaniakiem radzili sobie na testach przed rajdem Barbórka w nowym, fantastycznym, ciekawym malowaniu. Zobaczcie, jak Kajetan Kajetanowicz przygotowywał się do startu w tegorocznym rajdzie. Trzymajcie się, cześć!
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.